Oficjalnie dojechałam do Saint-Jean-Pied-de-Port. Idę szukać teraz tego punktu pielgrzyma, żeby odebrać swój paszport pielgrzyma i w którym będę zbierać później pieczątki. I to chyba będzie gdzieś tutaj. Nie wiem gdzie, ale chyba gdzieś tu. No nie wiem. No i znalazłam, ale nie to biuro, co trzeba. Więc teraz dostałam mapkę, na której idę szukać biura pielgrzyma, a nie biura turystycznego. I będę odbierać swój paszport. Ta pani powiedziała, że mam iść do kościoła i w lewo. I tam będzie biuro pielgrzyma. Podejrzewam, że to może być tutaj, ale nie jestem pewna. Znak jakby się zgadzał. Jak się okazuje, biuro pielgrzyma też ma swoje godziny otwarcia. I tak jak widzę, od 7:30 do 12:00, a mamy już 12:25 i będzie dopiero otwarte od 13:30. Jeszcze ostatni rzut oka na ten piękny most, na bramę, z której wychodzą pielgrzymi i ruszam na trasę. I tak jak w biurze pielgrzyma mi powiedzieli, właśnie się dostałam do skrzyżowania, na którym mogę sobie wybrać trasę, którą będę chciała pójść. Gdybym poszła tamtędy, szłabym trasą, która biegnie wzdłuż szosy, jest płaska, nie jest jakoś zbyt wymagająca, ale też widoki z niej są średnie. Skręcając tu w lewo, będę szła trasą, która się nazywa trasą napoleońską. Ma spore przewyższenia, gdzieś tam na odpoczynku później pokażę, no ale może być ciężko. Mam nadzieję, że widoki to wynagrodzą. No i cisza, brak samochodów. Zobaczymy, czy dam radę, bo już jest 14, ale nie wiem, czy się pokaże na zegarku. Nie, chyba nie widać. W każdym razie jest 14, przede mną 25 km, zobaczymy. Po drodze oczywiście szukamy znaków. Tu już są pierwsze wskazówki, żeby wydostać się z miasta, ale widzę, że dzisiaj nie będzie łatwo.
Przed chwilą nagrywałam taki przepiękny widok prosto z trasy. A tutaj proszę, jakie cuda. Można sobie kupić wodę w automacie. Pośrodku niczego. Potwierdzam, że dla tych widoków, które właśnie są za mną, warto wybrać trasę napoleońską. Jest niesamowicie ciężka. A przynajmniej na samym początku jeszcze z tak ciężkim plecakiem, jaki mam. Ale te widoki po drodze. Zobaczcie. Dobrze widać, jak całą trasę tutaj, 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 przy tym domku i tam dalej wędrowałam taką asfaltową ścieżką. I w tym momencie już jest takie skrzyżowanie. Tam są takie dwa żółte znaczki pokazujące, że właśnie tam prowadzi Camino. Jeszcze dla pewności jest tutaj duży znak. Jeszcze na szybko z bliska. Poniżej Orisson. 2 km to jest właśnie ten pierwszy większy postój. Jak pokazuje pół godziny drogi, ale chyba bez postojów żadnych. A ciężko z tym plecakiem. No i trochę wyżej. Niby docelowe miejsce dzisiejszego mojego noclegu to jest właśnie ta Orega. 19 km, 4,50 godziny. Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że jednak podołam zadaniu. Znów doszłam do rozstaju dróg i się zaczęłam zastanawiać, w którą stronę pójść. No i w końcu uczę się szukać strzałek. I jedna z nich jest właśnie tutaj. Ukryta, ale jest. Więc idziemy w tym. Idziemy. Ja idę sama. Nie wiem, jakoś mam tak, że odruchowo mówię, że idziemy. W sumie, bo na trasie poznałam Litwinkę, z którą po prostu na postojach się zatrzymujemy razem. Czy ja do niej dochodzę, bo jest trochę szybsza, ma lżejszy plecak. Siedzimy, jemy, pijemy wodę wspólnie, po czym się rozdzielamy. Przez to w głowie też mam tak, że mówię, że idziemy, ale nie, idę sama.
Prawdę mówiąc, nie wiem, czy jestem na tyle odważna, żeby tędy przejść. Jeden tu się tak na mnie patrzy. Ojej. Idź sobie. Dzięki, ziom. Za mną już połowa trasy i mam wrażenie, że to ta cięższa połowa. I szczerze to mam taką nadzieję, że tak właśnie jest. I tak to trochę mapka mówi. Teraz robię sobie mały odpoczynek z owieczkami w tle. No i co? I ruszam dalej. To jest pan, który mija tutaj mnie już chyba z 15 raz. On taki jeździ i jeździ i jeździ, tylko się uśmiecha i patrzy i potem mi mówi, że już późno. I się właśnie zatrzymał do mnie. Na szczęście poszedł, ale myślałam, że już się zatrzymał do mnie. I tak. Tu za mną jest krzyż. To jest taki punkt charakterystyczny. Tam gdzie są ładną strzałką jest taka wytyczona ścieżka, którą trzeba iść już. Schodzimy powoli z tej asfaltowej drogi. Jest godzina 8:30 i ja wstałam jakoś około 8:00. Jestem po mojej pierwszej nocy w namiocie i w ogóle na Camino.